Witam, jestem Ula i mam 9 lat, a oto moja ulubiona książka. Kocia Szajka i Gondola Przemytników. Kocia Szajka to jest seria, która dzieje się na Śląsku Cieszyńskim w Cieszynie. To jest o kotach, które rozwiązują kryminalne zagadki, współpracują z policją. A jeśli chodzi o tom, którym chcę opowiedzieć, to dzieje się w Wenecji, gdzie z Palazzo del Monte znikają drogocenne księgi, a koty próbują je odnaleźć. Lubię czytać tę książkę, bo jest czasem śmieszna, czasem straszna, a czasem po prostu fajnie się ją poczytać. Ma litery dobrej wielkości, więc fajnie się czyta, a moją ulubioną postacią jest czarna kotka Bronka, za którą się dzisiaj przebrałam. Jest to całkowicie czarna kotka, która mówi, często miesza język koci z językiem gwary cieszyńskiej. I jej ulubionym strojem jest czerwony berecik. Miau. A jeśli kiedyś zawitacie do Śląska Cieszyńskiego, możecie rzeknąć tak. Witum, czyli witaj. Jaku masz na miano, czyli jak masz na imię. Wiela ci je, czyli ile masz lat. Poradzicie rządzić po naszymu? Czy dogadam się w lokalnym języku? Dziękuję. Miau.